Hejka, z tej strony Pawelos i zapraszam na kolejny odcinek serii Battlefield cztery na PlayStation cztery. Tej mapki nie lubię, to już powiem na samym, na samym początku. No ale zagrajmy. Gram A K dwanaście. Nadal tą bronią gram, bo się tak przyzwyczaiłem, przyzwyczaiłem do niej, ale obiecuję, że w następnych filmikach będę już grał bronią ee, inną, więc piszcie w komentarzach, jaką bronią mam grać. I będzie gicior. Jezu, ile tu ludzi jest. A, myślałem, że zabiłem, dobra. Jeszcze tu. A za apteczką. No właśnie dlatego tej mapy nie lubię, bo jest za dużo tych... Z, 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 trzeba mieć dobrego bardzo cela, bo sami snajperzy tu prawie są i taka otwarta przestrzeń, otwartych przestrzeni to ja nie lubię. Tak, dobra, jedziemy. I żeby, żeby zobaczyć, żeby natrafić na kogoś, dobra, tu jest jeden. Jedziemy, jedziemy dalej. O, właśnie tej przestrzeni nienawidzę. Kurde, tam się respił i cholera nie wiadomo gdzie. O, na przykład tu. Dobra. Dobra. Aj, tutaj będzie chyba. Jest jednak. Jak mnie zobaczył chyba tam. Jedziemy, spadamy stąd. O kurczę. Jedziemy. Kurczę. Jak ja tej mapy nie lubię. Ale jakoś idzie, no. Jakoś idzie. Piszcie w komentarzach, mówię, mówię wam. Kurczę. <laughs> Jak ja tej mapy nie lubię. No i pierwszy zabił mnie po raz drugi ktoś. Kennedy. No, no, no i lećmy. Budynek, jak widać, jest y, położony na samym środku. Więc akcja powinna zawsze tu siedzieć, a nie gdzieś, kurczę, na... Tam, o. Aj, kur, niepotrzebnie tutaj w ogóle wychodzę nawet. Trzeba po, po ścianach lizać ściany. Tu się mówi. Dobra, teraz grajmy, teraz skupmy się bardziej. Ojejciu. Dobra. Prawie cały magazynek, ale okej.
Tam są. No ratuj. <laughs> Aj, aj, aj. A ten nie ratow- ratował kogoś. Zamiast, kurczę, pomóc. Później uratować. Dobra, mamy. Tutaj jeszcze chyba kogoś widziałem, no. Aj, kurde, no, no, no. Cel to jest tragiczny, wiem. Wiem, ale mówię. Yy, trochę treningu i się poprawi. Dobra, dalej. Nieładnie jest, przegrywamy. <laughs> Sam. Aj, kurde. Nie ma co, trzeba wziąć dupę i grać. Dobra. One. Dobra, tu będzie jeszcze jeden. Dobra, ledwo, ale okej. Jest. Victi, jak to się mówi po norwesku. <laughs> Bo jak może wspomniałem w moich pierwszych filmikach z Norwegii jestem. I tak. I po raz trzeci zabiłem je gościu z sto dziesiątym levelem. To chyba maksymalny jest, nie wiem. Podobno mają jeszcze wrzucić następne. Żeby ludzie się nie nudzili. Nie, to tam levele mnie w ogóle nie, nie interesują. Dobra, tutaj jeden do góry pójdzie chyba. Teraz trzy, dwa, jeden. Ale jest tutaj, siedzi nadal, kurde. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Trzeba zabijać. Dobra, już wygrywamy, jest kicior. Aj, aj, aj. No i tutaj, kurde, ten cel. O Jezus. pięćdziesiąt siedem mu zostało. Nie no, trzeba, nie, trzeba, kurde. Trzeba grać. Już tyle teraz to mówię, ale naprawdę. Połowa za nami.
Aj, kurde, schowałem się. Dobrze, teraz dobrze, dobrze to było. Kennedy. Mało mi wziął, więc nie wiem, po co to robię. Dobra, jest. Następny. O, prawie zginąłem. Trzy. Zostały healtha. Pójdźmy teraz na dół. Zróbmy zadymę na dole. Idźcie, no, idźcie. Idźcie na górę, gościu. Idź na górę. Dobrze. A jest tam. Tu będzie szedł. Połóżmy się. Może jednak nie. A jednak tu był. Kurde, jeszcze zero mu zostało. Ajajaj. No z tym gościem mam problemy, no widać. Kompletnie. Lamie. I przegrywamy na dotyk. Trzeba naprawdę spiąć się. Dobra. Dwa kile są. Ale nadal przegrywamy i chyba to możemy cholerka przegrać. A właśnie takich, takich rzeczy, kurde, nie lubię, jak jesteś takim jakby nie bez ruchu i trudniej jest pocelować gościa. Strzały lecą w tej i we w te, no takich, takich rzeczy nie lubię. Nadal leciutka przewaga przeciwnika, ale to spróbujmy zmienić. A ja myślałem, że tam ktoś jest, dobra. Tam to nawet nie idę. Raczej tutaj pójdę, zobaczymy, czy tutaj kogoś znajdę. Chyba tutaj jest, za krzakami jest tam. Jest, dobra. Aj, aj, aj. O Jezu, jak tu spie... Nie no. <clears throat> Ale też widzicie, jak, jakie mam słabe akcje. Od czasu do czasu. Dobra, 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 dobra. Trzy przewagi mają.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj dwóch. A jednak jeden. Ale tam został jeden. Czy spadnie? Dobra, jest, jest, dobrze. No ale przegrywamy, za dużo. A to chyba tamtego odratował, bo to tego samego zabiłem. To jeszcze jeden tam jest, ta? Jednak nie. Cztery punkty, dawajcie, dawajcie ludzie. Dawajcie, dawajcie. Dwa punkty. Do remisu. Tutaj nie będę ryzykował i tak o zabiję go. O kurde. <laughs> Dobrze. Cztery. Ale pistolecik to nic. Raczej nam nic tutaj nie da. Wszyscy na górze są. A ledwo dwóch. Aj. Po poniżej dwudziestu pewnie mieli. Szkoda. Aj, chyba niestety przegramy ten mecz. Moja wina. Aha. To się nie da przez to. Kurde, nie da się to przez to strzelać. O, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt osiem, no. dziewięćdziesiąt dziewięć. Choć, chociaż że nie być by ostatnim. <laughs> dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dziewięć. No i niestety przegraliśmy. Dobra, przegraliśmy, ale nieważne. Ja zachęcam do lajkowania, do subskrypcji, do pisania komentarzy. I ten, lecę. Na razie. Map. Tutaj dwóch jest? Dwóch. Nie, trzech. Trzech jest. Ale czterech! <laughs> Dobrze, czterech. Jest to według mnie jedna z tych lepszych map. Chociaż jak grałem w tą mapę na samym początku, to ją znienawidziłem.